Każda wyspa w Cupheadzie ma bossa z tajną fazą i nie inaczej jest w D L C, także dzisiaj ogrywamy pieski. Dobra, więc musimy przejść do drugiej fazy i dopiero w tej drugiej będzie można przejść do tajnej. Okej? Dobra, i teraz. Teraz z nimi tu jest trochę tricky. Trzeba zrobić, żeby z każdego szary dym zaczął lecieć. Czyli trochę ich obić, ale nie zabić. Co może być trochę trudne. Okej, z tego po lewej już leci. Żem oberwał. Ej, źle! Nie o to chodziło. Dobra, tego nie. Tego. Tego trochę. Dobra. Drugi. Czekaj! To był szary. Oh no, kulkę zrobiłem. A, dobra, już wleciał w ten. No. Drugi. No spokojnie. Powoli. Ten nie. W tego. W tego. Okej, został już tylko jeden. Źle. Jezu, jestem na hita. No, przejść do tajnej fazy będąc na hita, super. O! I jest! I teraz przechodzimy do tajnej. O Jezu. Na jednym H P, to nie pójdzie dobrze, to absolutnie nie pójdzie dobrze. Uff. Dobra, oni tu rzucają jakiś granat. Ona coś robi, nie wiem co. Tu jest taki granat. Tu jest takie coś. A ten granat nie wybucha w ogóle. Może jakbym w niego strzelił, to by wybuchł. Nie zdążyłem kliknąć spacji. <laughs> Ej, byłem... Czekaj. W jednej trzeciej tej fazy? Nie, to jest bardziej jedna czwarta. Jak na pierwszy raz, nieźle. Jak na tak łatwą fazę? <laughs> Bardzo źle. A, coś ci nie wyszło, no tak. Zawrotówka mi się tu nie przyda za bardzo w sumie. Może by po prostu to? Dobra. Uj! I wleciałem w ostatni pocisk. Dobra, biorę znowu czerwony, żeby przypadkiem tych granatów nie rozwalać, bo zakładam, że właśnie trzeba je rozwalić. Tak, jak je rozwalisz, to wtedy wybuchną. No nie. Ta kulka lubi w nie strzelać. Ty może po prostu wszystko wystrzelam naraz. Ty, ej, ale to jest prościutka faza. Bardzo prościutka. Tylko w te hydranty walisz, unikasz granatów i tyle. Jeżeli nie masz jakiejś broni, która wali we wszystko naraz i nie rozwalasz granatów, easy peasy. Tylko trochę długa jest. Ty? Już? Co? Ej, ale to było proste. Dostanie się do tej fazy było bez kitu cięższe niż przejście jej. What? To jest bardziej taki sekrecik niż jakieś wyzwanie. Ale spoko, też fajne. Nie, jakby pamiętasz tę ostatnią fazę? To waliło laserami, obracało ci ekran, to obracanie ekranu. Ja pierdzielę, po prostu nie wiesz, nie wiesz gdzie jesteś, nie wiesz gdzie iść. To było znacznie trudniejsze, a teraz robimy to na ekspercie. Hitless i w ogóle, z odbiciami to będzie luzik. A czekaj, na te małe pieski zawrotówka może być ok.
No bo jakby są po lewej, po prawej... Nie, super sztuczki nie. Po lewej i po prawej, no to zawrotówka może być. Spoko. Nie. O, mówiłem, że z odbiciami będzie łatwiutko. W jednym ataku może być tyle, co przez całą walkę lodoziomka. Dobra, masz. Pyk, pyk. Z czasem też raczej będzie spoko. Nie jest to zbyt długi boss, jak mi się wydaje przynajmniej. Tylko nie oberwać. Oczywiście serduszka mógłbym sobie wziąć i tak dalej, ale hmm... Będziecie na mnie krzyczeć. Znowu. O, widzicie? Zawrotówka bardzo łatwo rozwaliła. Okej? Tych laserków... Aj. Tych laserków nie było trochę mniej? Dobra, jak teraz? Hop. O Jezu. Uff. Dobra, tu będzie ciężko. To była trudna faza. Uff, uciekłem, uciekłem. Dobra. Teraz z drugiej strony. Hop. I... Nie w tą stronę. Ty, ale prawie to zrobiłem. Tylko oczywiście to... Muszę to hitless wszystko zrobić. Ale jak słyszałem o tajnej fazie, to myślałem, że to będzie jakaś taka mega trudna, no bo jakby to nie jest jakiś prosty boss. Jeszcze D L C, myślałem, że naprawdę będzie jakieś wyzwanie wielkie, a patrzę, a tu takie nic. Tylko byleby piorunkiem nie walić i nie rozwalać tych wszystkich granatów. Ej, to poszło w innej kolejności. To tak specjalnie? Taka zmyłka, czy coś się zepsuło? To chyba specjalnie. Ty no, one trochę inaczej wracają, żeby cię zmylić. Ciekawe. O, o kurde, dobra. Miałem jak tam się zmieścić, miałem. Tylko nie zareagowałem. Pyk. Dawaj. Siup. Uj, u. Dobra, to już było ciężkie. Ewentualnie bomba dymna, ale kurde. To już rozkminiałem, co mam zrobić. Trzeba było pójść w prawo. U kurde. Przecież mam bombę dymną. Dlaczego bombę dymnej nie używam? Chciałem skoczyć i walnąć w odpowiednim momencie, żeby jakby zawiesić się w powietrzu na chwilę. Źle to wymierzyłem. O kurde, skubani. Teraz jak to wraca tak inaczej, to actually trzeba na to patrzeć. A, najpierw wraca środkowy, a potem wracają te pozostałe. Nie, nie, teraz było inaczej. Może jakoś losowo po prostu leci?
O! Sporo tych misek ona rzuca teraz. Tutaj mogłem przejść jakby skoczyć do góry i najpierw uniknąć jednej, potem drugiej. Próbowałem jakby zrobić tak, żeby jedno i drugą naraz, kiedy będą się wymijać. Ale tu jest trochę spora grawitacja w Cupheadzie. On szybko spada na ziemię, także to <laughs> mogłoby nie wyjść. I nie wyszło. Nie. Nie, ta faza jest najgorsza, przecież umieram od razu na samym początku. Reszta to taki tam w miarę luzik. Co z tego, że i tak obrywam. Dobra. Wszedłem tutaj hitless. A zaraz to się zmie- właśnie, już się zmieniło. Ja pierdzielę. Uuu, niedobrze. Dobra. Wszystko odbite, wszystko uniknięte. Uh, hop. No nie. A jak są dwie na tej samej wysokości, to ja nie wiem, jak to zrobić. Nie zauważyłem tego lasera po prawej. O Jezu. A patrzcie, gdzie byłem. Ale nie no, te miski, kurde. Lasery spoko, ale miski? Jak masz dwie na dole? Nie wiem, jak ja tego mam uniknąć. Wleciał w niego. Nie uciekaj mi, samolocik. Mm, nie, trzeba było jednak po prawej się zmieścić. Chyba że... Przecież to jest pomysł dwieście I Q. Jeżeli nie możesz czegoś uniknąć, to bądź nietykalny. To jest myśl. Ale tylko jednorazowo tego uniknę. A to mnie obróci dwa albo trzy razy. Tu na razie chill. Tu nie! Już bym oberwał. Dobra. Spoko. Obraca mnie. I... Dobra. Odbicie laserka nie daje karty. Uff. Nie, źle to poszło, źle to poszło. Ale da się tego uniknąć. Unikiem. Tylko trudno się to robi, jak jest jednak obrócony ekran. O panie! Uniknąłbym jednej rzeczy, jednej rzeczy bym uniknął, bym to zrobił już. W dwadzieścia minut bym to zrobił już. Jak z czasem? Czas łatwiutko. Odbicia to już w ogóle łatwiutko strasznie. Ty, no naprawdę. Co tam, Cuphead? Jak tam twój balans? <laughs> Jeden gość straszne R N G i siedzę nad nim dwie godziny. Tutaj dwadzieścia minut i prawie to zrobiłem. Jeden błąd, jeden. Druga faza jest strasznie łatwiutka. Pierwsza w sumie całkiem też. Najgorzej jest, jak on wali jakiegoś kota na przykład. A ten na górze rzuci ci piłkę akurat. Wtedy możesz zrobić unik jeszcze?
Ale czasami możesz być na przykład na środku samolotu i źle to zrobić. Albo zapomnieć, że możesz. Albo jak próbujesz kość odbić, którą on rzuca. I akurat się w nią wwalasz. Albo w coś innego. No tak ogólnie chillera. Pyk, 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 sobie skaczemy, coś tam zaraz będzie do odbicia pewnie. O, jest. Łatwiutkie. No i porównajcie sobie to odbicie z odbiciem mrozika. Jakiś różowy lód czy coś, w który on się wturluje akurat. Dobra, leci stąd. Uj, nie. Chciałem, chciałem zrobić nietykalność, nie udało się. W sensie pomyliłem guziki, ale i tak przeżyłem. O Jezu! Nie, nie widziałem tego lasera po lewej. Ty, zakładam, że tutaj znowu bym to zrobił już. Gdyby nie tamten jeden błąd. Dawaj, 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 dawaj. Ono zaraz padnie. Przecież. Dobra, tak? Znowu jeden błąd, jeden błąd. Ale tym razem już taki mniejszy. Ale na farcie tam było, co ja unik zrobiłem po prawej. Ja chciałem nietykalność wziąć, a kliknąłem F. Pod F mam szybki, szybki spell w Hollow Knightie. Bo wiesz, masz jakby guzik ten sam od spella i od leczenia, ale jak chcesz walnąć spell, to musisz kliknąć i puścić. A jak masz guzik do szybkiego spella, to wystarczy po prostu kliknąć, więc to jest tako jedną piątą sekundy szybsze i to jedno, jedna piąta sekundy potrafi dużo zrobić. I ja jakoś po prostu pomyliłem guziki, ale na farcie udało mi się tego uniknąć. Także już na farcie bym to zrobił, jakbym nie zwalił, bo ja naładowałem kartę na full. Zapomniałem jej <laughs> zużyć. No i teraz ich nie zużyję. Ty, ale ja muszę mieć super pasek naładowany. W sensie zużyty. Muszę zużyć sześć kart. A najlepiej siedem, bo znowu będzie, że pięć plus jeden to, to jednak nie jest sześć. Czyli gdzieś u niej wcześnie muszę zużyć tą nietykalność. Przy pierwszym obrocie. Uj! Jezu, jak się zgubiłem w ogóle. Nie, trzeba było nietykalność zrobić. Albo niemiecki lisiu. Dobrze, nie! A! Uniki by było. Ja chciałem to normalnie uniknąć, tylko po prostu za dużo, za bardzo się do tego zbliżyłem. Aż tak bardzo nie mogłem się oddalić, bo, no wiecie, samolocik się kończył. Myślałem, że będę mógł odbić tak jedno i drugie. Ale chyba trzeba spaść na ziemię? Przed drugim odbiciem? Albo unik zrobić po prostu? Ta, unik by chyba wystarczył. Kojarzę, że tak odbijałem kiedyś. O Jezu! No tak, tak też można uniknąć. Oj! Oh. Jedno na styk, w drugi się głupio wwaliłem. No i teraz nie mogę w ogóle hitless przejść tej fazy. Nie wiem, nagle skill mi wyparował.
Nie oberwę, nie? Nie oberwę. Dobra. Uff. Znowu próbowałem F kliknąć. <laughs> Uj. Dobra, to było na styk. Ej, oberwałem. Ale to wcześniej? Nie wiem, czy oberwałem od tego, jak podczas nietykalności spadłem, czy kiedy. Dobra. To ja już mógłbym nie uniknąć. Nie wiem, wolę grać bezpiecznie trochę. Jednak. Mmm, i tak nie wyszło. Ej, w ogóle cuphead jak obrywa, to on powinny jakieś pęknięcia mu się robić, no bo nie wiem, obrywa dwa razy, nic mu się nie dzieje. I przy trzecim nagle cały się rozpada. To mógłby być taki ciekawy element ozdobny. No takie rzeczy już są ryzykowne, jeszcze jak z góry leciało kolejne. Nie wiem, czy tu wszystkiego da się uniknąć? Bo wydaje mi się, że niektóre to są takie, że w ogóle nie dałoby się ich uniknąć. Tu już było tak na farcie trochę. <gasps> Nie wiem, aż dziwne, że tamto po lewej ja uniknąłem tego. Jakby to, to było dość trudne, jeszcze gadałem. Ja podczas gadania absolutnie nie umiem myśleć, a to zrobiłem. I jest, jest S. Ty, z trzydzieści pięć minut. Tak właściwie. Spoko. Bardzo spoko. Jakby takie bossy to ja mogę robić, nie? Jakby jeszcze druga faza była trochę trudniejsza, to byłoby trochę lepiej. Także zostały nam chyba tylko dwa bossy? Tak. Solisław i Olbrzysław Mruk. W ogóle przez cały czas nazwałem go Solnisław. Ja dopiero potem czytałem, że tu nie ma tego N. Tak, tak, w następnym odcinku kończymy Cupheada. Jak mówiłem, żadnych modów nie zamierzam raczej robić, chyba że znajdę coś naprawdę porządnego. A nie wiem, chyba niczego w stylu Pale Court w Hollow Knightie to nie mogę się spodziewać. Możecie ogólnie pisać pomysły na gry, bo zarówno Hollow Knight, jak i Cuphead się teraz kończą. Ja mam parę pomysłów w głowie i będę robił ankietę, ale jeżeli macie coś podobnego do Cupheada, to możecie jeszcze napisać. Tylko takiego znanego, bo jak dacie jak-, jakąś randomową gierkę, no to oczywiście nikt na to nie zagłosuje. Tak, tak, w następnym odcinku to wszystko kończymy, a na dzisiaj na tyle, że było do zobaczenia i siemka!